Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, drogie przedszkolaki, na naszym kolejnym spotkaniu. A o czym dziś sobie powiemy? Najpierw muzyczna zagadka specjalnie dla Was. Odgadnijcie, co to za melodia, co to za utwór ten, który za chwilę dla Was zagram. Słuchajcie uważnie. Rozpoznaliście już? To było 100 lat. Pewno dobrze Wam znana piosenka. Jakie są jej słowa? Przypomnijmy sobie. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Kiedy śpiewamy taką piosenkę? Komu śpiewamy 100 lat? 100 lat to utwór najczęściej śpiewany z okazji urodzin. I dlatego właśnie dziś usłyszeliście ten utwór na początku naszych zajęć, bo dziś będzie o urodzinach. A czyich? Tego się dowiecie już wkrótce. Ale najpierw rozpoczniemy modlitwą. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Aniele Boży stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy i ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Tak jak zapowiedziałam, dziś będziemy mówić o urodzinach. A czyich urodzinach? To urodziny wyjątkowe, dlatego że dokładnie 18 maja 1920 roku, czyli równo 100 lat temu, urodził się Karol Wojtyła. Jeszcze nie wiecie, kto to? To może dodam, że to Lolek. Jeśli nadal nie wiecie, o kim mówię, to zaraz zobaczycie go na zdjęciu. To Jan Paweł II, papież Jan Paweł II. Papież Jan Paweł II to ten wyjątkowy papież, bo tylko on jak do tej pory był papieżem z Polski, papieżem Polakiem. Ale po kolei usłyszmy coś o nim. Wcześniej powiedziałam, że to Karol Lolek, to kim on w końcu jest? Posłuchajcie. Jak kiedyś Jezus Piotrowi powiedział: paś owce moje, tak potem Lolek z Wadowic usłyszał to w duszy swojej. Został Polakiem papieżem, a jako Jan Paweł II wciąż mówił ludziom o wierze i służył Bogu czas długi. Osoba, którą przed chwilą widzieliście, Jan Paweł II, Nasz papież Polak, zanim został papieżem Janem Pawłem II, był właśnie Lolkiem. Lolkiem, czyli Karolem, Karolkiem, bo urodził się jako Karol Wojtyła. Ale kiedyś już mówiliśmy, że jak zostaje się papieżem, to się zmienia sobie imię. I właśnie Lolek, już potem jako starszy Karol, wybrał sobie imię Jan Paweł II. Jan Paweł II urodził się 100 lat temu. Świętujemy więc stulecie, setne urodziny Jana Pawła II. A urodził się jako Lolek w Wadowicach. Może słyszeliście już o Lolku z Wadowic. Wadowice to miasto blisko Krakowa. A gdzie jest Kraków? Zaraz zobaczycie. To był Kraków, a blisko Krakowa są Wadowice, czyli miasto, w którym się urodził Lolek, Karol Wojtyła. Lolek niewiele się różnił od innych chłopców w tym, co robił, tym, co lubił. Lubił grać w piłkę, podobno najchętniej stał na bramce, ale tym, co go wyróżniało, była wielka miłość do Pana Boga. Tak wielka, że bardzo chciał zostać księdzem i został, kiedy był dorosły. A nawet został takim później bardzo ważnym księdzem, biskupem, później jeszcze ważniejszym, czyli kardynałem, i dopiero jako kardynała to inni tacy ważni księża mogli go wybrać na papieża. I wybrali go. Widocznie już wtedy zobaczyli, że to jest ktoś naprawdę wyjątkowy. Wspominamy papieża Jana Pawła II. Na pewno już też słyszeliście o nim w radiu, w telewizji w ostatnich dniach albo usłyszycie, bo 100 lat od jego urodzin to jest wielkie święto dla nas, dla wszystkich Polaków. On był wyjątkowym Polakiem, dlatego ludzie go bardzo, bardzo wspominają. Zapytajcie waszych rodziców. Oni przecież byli na świecie, kiedy papież Jan Paweł II był papieżem. Zapytajcie może babcię, dziadka albo kogoś innego z rodziny. Może nawet ktoś z nich spotkał się z papieżem, bo papież, kiedy został już papieżem, Jan Paweł II, nie siedział w Watykanie, czyli tam, gdzie przebywają zawsze papieże. Oj nie, on wędrował po całym świecie, jeździł, latał, po to, żeby jak najwięcej osób złowić, czyli sprawić, żeby te osoby pokochały Pana Jezusa, powiedzieć o Panu Jezusie i zachęcić do naśladowania Pana Jezusa. Papież Jan Paweł II bardzo dużo podróżował. Zresztą był dość długo papieżem, bo ponad 26 lat. Przez ten czas odwiedził wszystkie chyba możliwe strony świata, zwiedzał różne kraje. Zwiedził dużo tych krajów. Zaraz zobaczycie. Kraje zaznaczone na taki lekki pomarańczowy kolor to będą właśnie te, które papież odwiedził. Będzie ich sporo. Jan Paweł II odbył 104 pielgrzymki, czyli takie podróże zagraniczne. To znaczy, że jeździł do różnych krajów, jeździł poza granice Watykanu aż 104 razy. Popatrzcie uważnie, jak dużo miejsc zwiedził.
Był na całym świecie. Wszędzie go chętnie witano, wszędzie go ludzie słuchali, bo pięknie mówił. Kiedy papież Jan Paweł II coś mówił, wszyscy go słuchali uważnie, prosili go, żeby jeszcze dłużej mówił. Na szczęście to, co on powiedział, możemy odsłuchać sobie tego w radiu, w internecie, są nagrywane te jego wypowiedzi. Jan Paweł II był papieżem nam szczególnie bliskim, bo był Polakiem. I nawet też on często podkreślał, że jest synem polskiej ziemi, że on jest właśnie z naszego kraju i dlatego zgadnijcie, który kraj na całym świecie papież Jan Paweł II odwiedził najczęściej? Właśnie Polskę. Aż 9 razy przyjeżdżał do Polski, tak bardzo kochał ten kraj, tak bardzo chciał często spotykać się z Polakami i przypominać im o Panu Bogu. Papież Jan Paweł II jest przez wiele osób wspominany, dlatego te jego setne urodziny, to 100 lat od jego urodzin, też chcemy świętować. Jest tak ważnym dniem ten dzień jego urodzin, ta setna rocznica, że nawet cały rok mamy rokiem Jana Pawła II. Powiedziałam o urodzinach, a skoro urodziny, to co wam się kojarzy z urodzinami? Jak świętujemy urodziny? Na pewno przydadzą się jakieś specjalne dekoracje. W urodziny czekamy też na to wyjątkowe, pyszne ciasto. Urodziny to świetna zabawa, ale też coś jeszcze. Czego zabrakło? Urodziny to też prezenty. Jest i prezent. Otwieramy? To jest troszeczkę dziwna sprawa, bo przecież mówimy o urodzinach Jana Pawła II, a zaraz zobaczycie, dla kogo prezent mam w tym pudełku. To jest prezent dla Was, od papieża. List Ojca Świętego, papieża Jana Pawła II do dzieci, czyli do Was. Papież bardzo często spotykał się z różnymi ludźmi, z dziećmi też, chętnie coś mówił do dzieci, ale chciał też, żeby dzieci miały od niego specjalny list. I napisał taki list. Nie wysyłał go pocztą, żaden listonosz go nie przyniesie, ale papież chciał, żeby każde dziecko mogło taki list usłyszeć. Ja pod naszym filmem dam link dla waszych rodziców, żeby mogli znaleźć cały list papieża dla was, ale teraz posłuchajcie fragmentów tego prezentu papieża specjalnie dla was.
Dobrze by było, żeby wszystkie dzieci, rówieśnicy małego Jezusa, w naszej epoce miały ten list, który jest znakiem tego, co Kościół Chrystusowy o nich myśli. Kościół je kocha, zabiega o ich przyszłość, o ich dobro, modli się za nie i z nimi, szczególnie z nimi. Dalej czytamy w tym liście, jak ważne jest dziecko w oczach Pana Jezusa. Można by wręcz powiedzieć, że Ewangelia jest głęboko przeniknięta prawdą o dziecku. Można by ją nawet w całości odczytywać jako Ewangelię dziecka. Co to znaczy, jeśli się nie odmienicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego? Czyż Pan Jezus nie stawia dziecka za wzór także ludziom dorosłym? Jest coś takiego w dziecku, co winno się odnaleźć we wszystkich ludziach, jeżeli mają wejść do Królestwa Niebieskiego. Niebo jest dla tych, którzy są tak prości jak dzieci, tak pełni zawierzenia jak one, tak pełni dobroci i czyści. Tylko tacy mogą odnaleźć w Bogu swojego Ojca i stać się za sprawą Jezusa również dziećmi Bożymi. Kolejny fragment listu to będzie prośba papieża do Was. Postanowiłem prosić Was, drogie dzieci, ażebyście wzięły sobie do serca modlitwę o pokój. Wiecie dobrze, że miłość i zgoda budują pokój, a nienawiść i przemoc go rujnują. Jesteście wrażliwe na miłość, a lękacie się wszelkiej nienawiści. Dlatego papież może liczyć na to, że spełnicie jego prośbę, że dołączycie się do jego modlitwy o pokój na świecie z takim samym zapałem, z jakim modlicie się o pokój i zgodę w waszych rodzinach. I ostatni fragment z listu papieża do was. Pozwólcie, drodzy chłopcy i dziewczęta, że na zakończenie tego listu przypomnę słowa psalmu, który mnie zawsze wzruszał. Laudate pueri Dominum. Chwalcie o dziadki, chwalcie imię Pana. Niech imię Pańskie będzie błogosławione odtąd i aż na wieki. Od wschodu słońca aż po zachód jego, niech imię Pańskie będzie chwalone. Kiedy rozważam słowa tego psalmu, mam przed oczyma twarze dzieci całego świata, od wschodu aż do zachodu, od północy do południa. Do was, moi mali przyjaciele, bez względu na różnicę języka, rasy czy narodowości, mówię, chwalcie imię Pana. To pisał do was Jan Paweł II.
W specjalnym liście do Was. No dobrze, ale papież ma urodziny, a to my dostajemy prezent? Dobrze by było, żeby z okazji tych setnych urodzin papieża i każdy z Was też zrobił prezent dla Jana Pawła II, świętego Jana Pawła II. Bo jak tylko papież już odszedł do nieba, kiedy zmarł, ludzie bardzo smucili się, ale też zaczęli wołać Santo subito, czyli święty natychmiast. Był tak wyjątkowym, dobrym człowiekiem, że dla ludzi było jasne, że on będzie świętym. I jest. Bardzo szybko został świętym. Mówimy więc o świętym Janie Pawle II. Nawet jest modlitwa, litania do świętego Jana Pawła II. Pomodlimy się teraz fragmentem tej litanii, ale też zachęcam Was, żebyście w ramach prezentu dla papieża też może pomodlili się, podziękowali Panu Bogu za takiego papieża, za Polaka papieża, żebyście też może zrobili coś dobrego, żebyście swoim dobrym zachowaniem chwalili imię Pana, tak jak papież o to prosił. Już Wy coś wymyślicie. To teraz modlimy się, a po wszystkich wezwaniach, które powiem, mówimy razem: módl się za nami. Pielgrzymie dobrej nowiny, módl się za nami. Pielgrzymie niosący prawdę, módl się za nami. Pasterzu Polaków, módl się za nami. Pasterzu całego świata, módl się za nami. Przyjacielu dzieci, módl się za nami. Nauczycielu modlitwy, módl się za nami. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.